Witam serdecznie. Dziś coś z innej mańki. Tańsza pogoda była w miarę ładna już. Ja wam dopiero później coś powiem za kilka dni. Nie? Na razie działamy sobie, słuchajcie, z pracowni i wam mogę obczytać pewien temat, tak? Mianowicie z mojej książki z 1929 roku. Tu jest cały temat opisany. Łączenie pni. Tak? Chodzi o łączenie pszczół. Teraz to będzie zaraz na topie temat. <clears throat> Już właściwie jest. I zaraz będzie bardziej na topie, tak? Bo to na różne sposoby można pszczoły łączyć, dzielić, na różne metodyki i po co, i dlaczego, i co, i jak. Miejmy nadzieję, że ta stara książka pokaże nam właśnie coś może innego, może coś nowego, tak? Dobrze. Określenie. Łączeniem nazywamy tworzenie jednego pnia pszczelego z dwóch czy trzech pni <clears throat> oddzielnych. Potrzeba łączenia pni. Zdarzy się niekiedy na jesieni, że będziemy zniewoleni skasować, który bez matek czy pień słabszy. Żywienie bowiem takich pni kosztowałoby nas zbyt wiele, pomimo to wszakże pszczoły nie przyniosły nam następnego lata korzyści. Pnie słabe zużywają bardzo dużo żywności na ogrzanie własnego mieszkania. Że jednak takich roi nie godzi się ani zabijać, dusząc je siarką, ani też skazywać na powolną śmierć głodową, pozostawiwszy je bez dostatecznych zapasów na zimę. Więc należy je przez zimę przetrzymać, pokierowawszy nimi w ten sposób, aby następnego lata dały korzyść. Na to jedna jest tylko rada: połączyć takie pszczoły z innymi. Koszt bowiem przeżywania dodanych pszczółek będzie nieznaczny, pień zaś zasilony przez dodanie muchy wzmocnieje rychło i po nadejściu wiosny dojdzie wkrótce do siły. Pszczółki obsiadające dwa plastry o rozmiarze ramki warszawskiej, po dodaniu do którego muśniejszego pnia zjedzą w ciągu zimy nie więcej ponad pół do 1 kg miodu. W porze wiosennej również zauważymy, że który pień albo nie ma matki, albo też, że zbytnio osłabł w ciągu zimy i wskutek tego nie da nam korzyści. Pnie słabną w ciągu zimy albo dlatego, że zimowanie poszło w nich zbyt mało muchy młodszej, albo też, że zimowały wadliwie. Wszystkie takie pnie należy łączyć z innymi. Pamiętając, że nigdy nie powinniśmy łączyć pnia słabego Z innym pniem, również niemusznym. Takie bowiem pnie słabe nawet po połączeniu nie utworzyły pnia silnego i nie dały korzyści. No tak, ale jak mamy połączyć szajs chory ze zdrowym i zrobić ze zdrowego też szajs, no to wtedy... Nie? No to zależy, jak na to patrzymy. W porze letniej łączymy wszystkie roje słabe, a to dlatego, że nie zdołałyby odrobić się same i poszłyby na zimę zbyt osłabione. Niebezpieczeństwa grożące musze pszczelej przy łączeniu, mając zamiar pnie łączyć, winniśmy pamiętać, że tym pszczółkom, które mają być dodawane, zagrażać będzie podwójnie niebezpieczeństwo. Albo w czasie łączenia mogą zostać ścięte, albo też już po połączeniu mogą zbłąkać się i zginąć, powróciwszy po wyleceniu do ula dawniejsze stanowisko. Obowiązkiem pszczelarza będzie obydwom niebezpieczeństwom zaradzić. Niebezpieczeństwo zbłąkania się pszczoły znają dokładnie stanowisko własnego ula, więc też w razie przeniesienia ich na jedno miejsce zalecą się w dawniejsze stoisko, a to nawet w tym wypadku, gdyby dawny ich ul został z tego miejsca usunięty. No tak, tak. Już przed połączeniem przeto należy przyzwyczaić powoli muchę do miejsca nowego, mianowicie zaś do tego, które przeznaczamy na stanowisko dla pnia, a tej chwili winno mniej więcej na środku przestrzeni dzielącej takie dwa ule, z których począwszy mają być ze sobą połączone. Dla łatwiejszego zrozumienia ul pnia wzmacniającego zwijamy literą A, ul zaś z muchą przeznaczoną do dodania nazwiemy literą B. Jeżeli ku temu punktowi środkowemu będziemy zbliżali obydwa ule, przesuwając je codziennie na nieznaczną odległość, to mucha wtedy odnajdzie swój ul, przywyknie do jego stanowiska i błąkać się potem nie będzie. Nie należy jednak przesuwać ula o pół metra dziennie. Dalej niż pół metra dziennie. No codziennie, nawet jak ul przestawimy o metr, ale to zależy, jaka pora sezonu jest, nie? I jakie pszczoły, to one znajdą swój ul, nie? Kiedy zaś ule A i B znajdą się już tak blisko siebie, że szczytami będą niemal stykały się ze sobą, wtedy dopiero przystąpiamy do łączenia pszczół. Ale do tego była daleka droga. Ale nawet w połączeniu winniśmy jeszcze chronić muchę od błąkania się. W tym celu ul B przeznaczony do opróżnienia. Niezwłocznie po połączeniu pni winniśmy z paciszka usunąć. A zaś A, w którym po połączeniu znajdzie się mucha obydwu pni, ustawić przy łączeniu pszczół w ten sposób, aby mucha obydwu pni mogła, żeby go odnalazła. Ul A ustawiamy wtedy w takim położeniu, aby jego szczyty po tralala w B O rany, słuchajcie, naprawdę, <laughs> historia na 102. Ule przesuwamy jedynie w dniu lotu muchy. Gdybyśmy bowiem przesunęli również dni słotne czy zimne, kiedy mucha z gniazda nie wlatuje, to pszczółki, wyleciawszy się po kilkodniowej zimnie na robotę, w razie przesunięcia ula cokolwiek dalej, nie zdołałyby go odnaleźć. No tak, no to tak jak teraz byśmy zaczęli manewrować, że tak jak ja mówię co metr, to by było słabo. Tak? To by było słabo, nie? Teraz to nawet o 20 centymetrów to można przesuwać powoli ul, ale... No to ja zaraz będę dalej gadał, na razie czytamy, nie? Przesuwamy ule albo wieczorem, albo też wczesnym rankiem. Historia, nie? Dobra, niebezpieczeństwo ścinania się muchy w czasie łączenia pochodzi stąd, że mucha nie wpuszcza zazwyczaj do swojego gniazda pszczół obcych, posądzając je o chęć wykradania zapasów lub też ścięcia matki. Wszakże będą przyjmowane chętnie także pszczółki, które przylatywać będą do gniazda syte, przynosząc ze sobą w pęcherzykach miód. Do rozpoznania każdej pszczółki obcej służy muszę zmysł powonienia. Jeżeli przeto pragniemy pszczółki dodawane, to znaczy tu mogę się zatrzymać, czy to może nie chodzi, to też, tak, co tutaj jest napisane, ale to wydaje mi się, że najgorsza pszczoła w ulu, która nie chce sobie dać wpuścić innych pszczół, to jest pszczoła lotna, pszczoła stara. To jest najgorsza pszczoła, tak? Ona nie chce sobie dawać, ona jak już... To jest najgorsze, jak pszczoły latają, tak, te zbieraczki i wtedy chcemy już coś połączyć, to jest problem, nie? Dlatego ja cały czas uważam z moich doświadczeń, że najlepiej to pszczoły po prostu łączy się przed ich lotem rano. Jeśli to jest sierpień, czy tam już rzepa kwitnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, już ten okres w sezonie, to rano, to można to zrobić o 5 rano. Nawet jak jest chłodno i w ogóle, to zrobić to rano, o tej godzinie. To jest naprawdę chyba uważam najlepszy sposób. Najlepiej przez dechę je łączyć, nie? Że te, które chcemy połączyć, to sypujemy przez deskę do ula obok i możemy je poddymić z 10 minut wcześniej tak ostro, żeby one się nażarły, nie? W tym ulu i wtedy dopiero je trzepać na deskę obok, tworząc jakby rój, nie? I one wtedy się wproszą i to naprawdę wychodzi. To naprawdę wychodzi i one nawet się nie zetną. Nawet zauważyłem, że te pszczoły potrafią sobą uwinąć kłąb w ulu i jeśli tamte pszczoły nie chcą ich, to one, te pszczoły później wyjdą z tego ula i rozlecą się po innych ulach, nie?
Ale nie zostaną ścięte. A jak zrobimy to w dzień o 12, to w takim ulu, co i tak zostaje wygonione, to jakbyśmy zrobili to o 12 w dzień, to by wtedy się pożarły one. Nie, by było katastrofa. Pozarządlałyby się, by była, jeszcze gorzej by było. Nie? Jeżeli przeto pragniemy pszczółki dodawane zabezpieczyć przed śmiercią, to winniśmy je uprzednio nakarmić. Oprócz tego zaś obydwa pnie sprawić jakimś silnym zapachem. Wskutek tego na pewien przeciąg czasu zostaje przytłumiony odmienny zapach panujący w obydwu ulach. Mucha zaś wtedy tak. Nie? To na przykład jak jedziemy antymotylicowo, to możemy ul pokroplić od środka lawendowym olejkiem, jeden i drugi. Nie? To też by było dobrze, jakbyśmy po prostu pokroplili tam, nie? Olejkiem. <laughs> No. Dobra, tutaj gadają o kamforze. Ja już będę leciał, bo to naprawdę, nie? Historie niestworzone. Przygotowanie do łączenia. Znamy kilka sposobów łączenia pszczół, bez względu na to, jakiego sposobu zechcemy użyć. Jeszcze przed rozpoczęciem łączenia winniśmy zabezpieczyć matkę przed zakłuciem. Przy łączeniu i aha, że po prostu, no, byśmy mogli, tak, w tym ulu, co my do niego łączymy, czyli ten, który ma zostać. To tą matkę można złapać w klateczkę i położyć na ramki pod szmatkę, tak? I na ten okres jednego, dwóch dni to można ją tam przymknąć, nie? I wtedy tak, ta pszczoła, która wchodzi, no to ona nie zrobi w tym momencie krzywdy, tak? Tej matce w razie czego. Ale wydaje mi się, że to będzie się działo bardziej w motywie w tym momencie, kiedy te pszczoły po prostu zaczną się żądlić. Tak? To w tym momencie może się zadziać coś takiego, nie? Że tą matkę tam coś uciuka. <clears throat> Czynność łączenia pszczół na krótko przed wieczorem. W ten czas bowiem mucha łączy się najspokojniej. O tej porze nie podrywa się już z plastrów i łatwo wciąga do ula. No ogólnie uważam, że te łączenie tuż przed zachodem to też jeszcze nie jest żaden hit, tak? W tym momencie pszczoła się też zleciała z pola. My możemy... To uważam, że to wieczorne to też nie jest hit. To nie jest hit. Sposób pierwszy. Tak, tutaj jest o dymie, tak, że dymi, tak.
A tam słuchajcie, historie niestworzone. Pora łączenia pni. Dzień przeznaczony na łączenie pszczół powinien być cichy i ciepły. Co do pory roku to możemy łączyć pnie zarówno wiosną, latem czy na początku jesieni. Jedynie późną jesienią łączyć pszczół nie należy. A to dlatego, że mucha w połączeniu powinna jeszcze oblecieć się razem. Gdyby zaś przeszkodziły jej w tym chłody, pszczoły huczałyby w ciągu zimy, zachowując się przy tym niespokojnie. Tak, ja widzę, że tutaj o poranku za wiele nie było, ale uważam, że ten poranek to jest największy hit, który ja odkryłem z tymi pszczołami. Tak? Tak jakby. Nie? Swoimi wizjami. Po prostu każdy motyw dobowy jakby mi nie pasował przez te lata. Za każdym razem coś się wydarzało mi. Nie? Po prostu te pszczoły chciały się pozażerać. I dlatego ja na przykład teraz. Teraz no to zrobimy, nie? Że na przykład dopiero ja będę mógł, słuchajcie, w weekend ruszyć do pszczół, tak? Najprędzej. A pogoda będzie piękna, więc później jak będzie pogoda, to będziemy mogli tam buszować w tych pszczołach do bólu. Teraz na przykład ja teraz znajdę bez matek, tak? Czy już tutówka się robi, to już mało, mało ważne. No to u mnie ule stoją blisko, więc ja nic nie świruję. Jakby ule stały daleko od siebie bardzo, to gorzej, ale jak ule stoją nawet 5 metrów od siebie, abyśmy zrobili coś takiego, a ten ul zlikwidowali, to one i tak by... No to po prostu ja zobaczę, że jest bez matek i kolejnego dnia przyjadę bardziej rychło rano, przyjadę o 9, 10, tak? Może nawet wcześniej 8, zależy jaka będzie pogoda. I nawet pół godziny przed tym ich rozpoczęciem lotu obdymię, tak, do tego ula obok jakiegoś położę deskę, jeśli będę widział, że te pszczoły zdrowotnie wyglądają dobrze, to po prostu ja ten ul, co te pszczoły w nim siedzą, przestawiam. Te skrzynki od razu wywalam. Ten ul po kolei, te ramki wyciągam i sypię na deskę przed inny ul. Obok. Tak? I to jest koniec. I jeszcze sobie wybieram, że patrzę, ten ul po prawej i ten po lewej. Który jest łagodniejszy? Może. I wtedy do tego łagodniejszego już trochę. Nie? Czy na przykład do mniejszej rodzinki. Tak, więc no tych motywów też mam kilka.
Ja na przykład też w okresie, jak już jest ten rzepak i jest na przykład rodzinka, nie? Która tam coś, ledwo mi coś zrobiła na przykład, w zeszłym roku takie coś miałem. Ledwie mi coś tam zrobiła, tego miodu ileś nanosiła, wpadła w ten rój i to wszystko było takie do dupy i mizerne. Ale ileś tego widziałem, miodu nanosiły trochę, więc po prostu ja rano, nie? Ja te pszczoły już wcześniej miałem osierocone, one tam praktycznie już nie miały czerwiu, tak? Tyle tego miodu tam miały, to miały, ale ja widziałem, że to ogólnie padaka to była w momencie rojenia, to i tak była jakaś dziwna padaczka. Więc ja po prostu te pszczoły już poddymione, no nawet nie, tylko rano po prostu o 5, tak? Bez dymienia ten miód pozabierany, postrzepywane na pszczoły obok i ewentualnie te ramki, które jeszcze były z ładnym czerwiem, to też pamiętam dołożyłem tam, nie? Do tego ula łączonego, więc i te pszczoły ładnie się połączą rano. Rano to jest inaczej. Rano to te pszczoły są takie trochę jakby ospałe. Można je nawet głaskać i one się zachowują jak zimą, że tylko te dupki tak wypinają z tym żądełkiem. I to może być już ciepło i w ogóle, i w ogóle, ale ta godzina właśnie, ta piąta, w pół do piątej, szósta, to jest właśnie dobrze, bo one są jeszcze takie zgęziałe, takie ospałe. W tym momencie, jeśli pszczoły dwóch nacji ze sobą zaczniemy mieszać, to one bardziej chętnie do siebie, tak? A jak robimy to już na wieczór, na przykład na wieczór to nie jest żaden hit, to się skończył pożytek, pszczoły są narobione, czymś rozdrażnione w ciągu dnia, tak, bo na przykład coś się urwał pożytek, coś ten, one są... Nie, tych roślin nie ma tak, że one kwitną non stop w ciągu dnia, tylko że są jakieś załamy pożytkowe, więc one są wkurzone, to nie podoba mi się ten pomysł wieczorny. No i to po prostu, nie, ten czerw połączyć, to wszystko tam, nie, roztrzepać na tą dechę, byle zrobić to rano. Ja uważam, że te poranne łączenia, one są jakby najlepsze. Nie? I ja będę na przykład też łączył niektóre pszczoły, ale raczej wątpię, żebym teraz specjalnie łączył pod względem miód, tylko raczej będę łączył pod względem, że z którymiś pszczołami coś teraz nie będzie tak, a później jak po prostu wszystkie będą tworzyć piękną wieżę i tak dalej i będę już coś z nich podkręcał, wybierał, jeśli będzie taka możliwość, nie? Że będę coś tam z nich wykręcał już, a te jedne wieżyczki będą słabsze. I na przykład się trafi jedne, drugi dzień niepogody, jeszcze nie daj Boże mi też weszły w rojenie jakoś i ja to już osierocę i wyciągnę tą matkę, zetnę ratunki, zetnę te rojówki, nie? W długą i po prostu te pszczoły nie zrobiły się jakieś rewelka, to po nich będę widział, że one są, coś z nimi jest nie tak. No to w tym momencie one będą też połączone do innej wieży obok, nie? I w dupie tam. I one pod władzą innej matki, feromonami i tak dalej też zaczną inaczej w ogóle działać te pszczoły, nie? Oczywiście, jeśli wszystko po prostu zdrowotnie jest okej. No i to taka moja jest filozofia z tym łączeniem.
Że uważam, że ona nie jest jakoś specjalnie, nie wiem, wybitnie trudna, właśnie jest prosta. Tylko to trzeba zrobić rano. Nie? I też uważam, że jak te pszczoły są osierocone, te, które chcemy dołączyć, te, które chcemy wysypać z ula, nie? To jak one są osierocone, no to wtedy fajnie właśnie, nie? Na przykład, no, jeśli coś się, nie wiem, no, zależnie dlatego, dlaczego łączymy, no. Ja tu właśnie za jakimś takim łączeniem miodowym za bardziej nie jestem. Bardziej jestem za łączenie pszczół pod względem chorobliwym jakimś. Gdybym na przykład teraz, dopiero teraz w przyszłym tygodniu będziemy oglądać, słuchajcie, pszczoły. Tak? Na pewno. I teraz tak. I teraz, jeśli będę widział, że z którymiś rodzinami jest coś nie tak, nie? Że ja będę widział, że one są jakieś zamęczone, że ten czerw wygląda dziurawo, czy tak dalej, i tak dalej. To ja od razu po przejrzeniu całej pasieki, jeśli będę miał takich uli, nie wiem, 1, 2, 3, tak, nie wiem, tak? Czy na przykład będę miał ze dwa jakieś takie, co chorobliwie coś wydaje się nie tak. I na przykład będę miał jedno czy dwa, co będzie jakaś trutówka czy coś, no to wszystko, co z tej pasieki będzie mi nie pasować, że ja bym to najlepiej autował, nie? <laughs> To ja to wtedy wywiozę do sadu. One, ja je nawet, żeby, bo ranówki jeszcze nie ma, to ja je na pasiece od razu zbiję na jeden korpus, żeby to było łatwo przewieźć nawet polówką, nie? Żeby tego się wyzbyć z pasieki. Wywożę to z mojej głównej pasieki na pasiekę wtedy kwarantannową, nie? I tam je połączę wszystkie do kupy. Tak? Z jednego ulika zostawię matkę, która wyglądała ok, tylko po prostu coś z tymi może pszczołami jest nie tak. Nie? Czy coś im nie poszło, małe i w ogóle. I to po prostu połączę do kupy, nie? A nie, że będę dzikował, że potem od innych będę im wkładał czerw, żeby je tam kulać gówno do przodu. Nic takiego nie będę robił, tylko out. W naturalnych warunkach one by nie pociągły po prostu. Zawsze by było takie gówno, aż by padło całkiem, nie? Więc no. Więc to tak wygląda u mnie łączenie, a ja nie jestem jakoś specjalnie uparty, jak już jest jakaś rodzinka, to ona ma już tak iść, nie? A nie, że ja teraz będę czerwie mieszał między ulami, żeby z mocnej rodziny dać do słabszej i tak dalej. To ja się w takie rzeczy nie bawię na przykład, nie? Albo że będę specjalnie łączył, że miodu więcej, to może coś się pobawimy, nie? Że na przykład będę widział, że będę miał rodzinki jakieś, co teraz jeszcze stoją 6-6 i wtedy może spróbujemy coś połączyć, no ale to ja jeszcze będę widział, nie? Jak będę widział, że jakieś pszczoły po prostu mają jakby taki jakby słabszy zapęd do ruchu, to wtedy można je połączyć. Ale jeśli na tych ramkach, co siedzą, to one będą takie wigorne i w ogóle będzie widać, że one są do roboty, to wtedy można je zostawić, nie?
A jeszcze pszczoły pszczołom nierówne, prawda? I to też dlatego można zastosowywać te różne, różne metody i podmetody. I to by było to wszystko, jeśli chodzi o łączenie. Jeśli ktoś ma jakieś ciekawe pytania, propozycje na przykład, bo ja mogłem różne rzeczy po prostu też robić i widzieć, ale niekoniecznie teraz o tym pamiętam, tak? A to łączenie rodzin uważam, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy, którą powinniśmy potrafić robić na naszej pasiece, tak? Uważam, że jest to bardzo ważne, że te rodziny, no trzeba umieć jakoś łączyć i tak dalej, i tak dalej, a uważam osobiście, że właśnie zrobienie czegoś rychło, rychło rano to jest chyba naprawdę najprostsza koncepcja tego wszystkiego łączenia, tylko po prostu wygląda to też, uważam, na to, że to trzeba po prostu wstać rano i to zrobić, nie? A nie spać, tylko tak jak ludzie łażą na ryby, <laughs> nie? O czwartej, piątej, to tak my idziemy do tych pszczół. Ja też ogólnie wykręcam miód o piątej, szóstej rano, też mam na to swoją teorię i wizję i uważam, że to też jest dobrze, nie? W ogóle niektóre działania takie przy pszczołach bardzo rychło rano są fajne, bo te pszczoły, nawet te, które są nieusłuchane, to one w tym momencie są ładnie przyklejone do plastrów. Tak? Te chłodno nocne je trzyma. One są tak wtedy sklejone troszeczkę bardziej. Tak? Nie rozlatuje się tak ta pszczoła i tak dalej, i tak dalej. Nie, tym bardziej, że jest ten nocny chłód. On też trzyma te pszczoły w kupie nam. Nie? Dlatego to jest też no uważam, że to z tych wszystkich metod, które ja to ja w końcu zacząłem testować ten poranek. I ten poranek jest o wiele lepszy niż te wszystkie jakieś kombinacje i tak dalej, gazety i inne dupery, ale naprawdę bez sensu, nie? I życzę powodzenia i miłego wieczora.